Jeśli ten film znalazł cię teraz, nie było to przypadkiem. Może przechodzisz przez moment zamieszania, głębokiego zmęczenia, wątpliwości, które nie milkną. Może kwestionujesz sens wszystkiego, czując się odłączony od świata i od siebie samego. Albo może po prostu doszedłeś do tego punktu, w którym nie wiesz już, co robić, ani dokąd iść. Carl Jung mówił, życie nieprzeżyte jest chorobą, na którą można umrzeć. A prawda jest taka, że wielu umiera wewnątrz, powoli nigdy nie usłyszawszy najważniejszego wezwania ze wszystkich, wezwania własnej duszy. Żyjemy zbyt zajęci, by słuchać. Oszołomieni zewnętrznymi hałasami, tracimy kontakt z tym, co dzieje się w głębi. Ignorujemy sygnały, unikamy pytań, udajemy pewności. Ale nadchodzi godzina, w której coś przerywa rytm. Strata, pustka, inna cisza. I wtedy, jak szept przebijający hałas świata, życie stawia przed nami coś, czego nie wiedzieliśmy, że potrzebujemy, dopóki się nie pojawi. Ten film nie jest odpowiedzią, jest lustrem, przypomnieniem, wezwaniem. Nie po to, byś uwierzył w coś nowego, ale byś przypomniał sobie to, co już wiedziałeś, a zapomniałeś. Jung nazwał to procesem indywiduacji, powrotem do esencji, do całości, która jest ukryta pod maskami, traumami i uwarunkowaniami. To jakby dusza zmęczona czekaniem przejęła inicjatywę i sprawiła, że potknąłeś się w tej dokładnie chwili. Może twój umysł mówi, to zbieg okoliczności, ale serce cicho szepcze, to dokładnie to, czego potrzebowałem usłyszeć. To jest synchroniczność, kiedy świat wewnętrzny i zewnętrzny wyrównują się, by ujawnić znaczenie. Nie znaczenie życia, ale znaczenie twojego życia tu i teraz. Carl Jung nie mówił do ego. Mówił do zapomnianej części w nas, do cienia, do zranionego dziecka, do uśpionego mędrca. I to z tą głębią będziemy kroczyć przez następne minuty. Nic nie będzie wymuszone, żadna magiczna formuła nie zostanie sprzedana. Ale jeśli posłuchasz z otwartym sercem, możliwe, że ten film będzie początkiem ponownego spotkania, ponieważ pewne słowa nie leczą, ale budzą, a czasem przebudzenie jest tym, czego najbardziej potrzebowałeś. Możesz próbować uciec od bólu, może próbujesz się rozproszyć, znieczulić, przekonać siebie, że wszystko w porządku. Ale w głębi wiesz, że nie jest. Pustka, którą czujesz, nie jest błędem. Jest sygnałem. Carl Jung mówił, spotkanie z self jest przytłaczającym doświadczeniem. To jakbyś zaczął żyć z kimś, kto zawsze tam był, ale nigdy nie miałeś odwagi spojrzeć mu w oczy. Większość ludzi spędza życie uciekając od własnego bólu, jakby był wrogiem. Ale Jung zrozumiał, że ból nie jest końcem drogi, jest początkiem przejścia.
Pojawia się, gdy dusza próbuje powiedzieć: odsunąłeś się zbyt daleko od tego, kim jesteś. I im bardziej ignorujesz to wezwanie, tym głębsze staje się poczucie odłączenia, nieprzynależności, bezimiennej udręki. Nie ma prawdziwego uzdrowienia poza samopoznaniem. Nie ma pokoju, dopóki twoja dusza jest zostawiana w tyle w imię oczekiwań, pustego sukcesu czy desperackiego poszukiwania aprobaty. Wielu próbuje pokonać ból w pośpiechu. Ale Jung nauczał, że cierpienie przekształca się tylko wtedy, gdy jest zrozumiane, gdy jest przechodzony z odwagą, gdy pozwalasz sobie spojrzeć w głąb i zapytać, co we mnie zostało zapomniane. Co musi umrzeć, by mogło narodzić się coś prawdziwszego. Ten ból, który czujesz, nie jest karą, jest porodem. Nie jesteś niszczony, jesteś odtwarzany. Naturalne jest opieranie się. Ego nienawidzi tracić kontroli, ale dusza wzdycha, gdy wreszcie przestajesz udawać i zaczynasz słuchać. Nie jest to szybkie, nie jest łatwe, ale też nie jest na próżno. Nie potrzebujesz wszystkich odpowiedzi teraz. Potrzebujesz tylko jednego kroku – słuchania. Słuchania swojej wewnętrznej prawdy, bez względu na to, jak niewygodna jest. Ponieważ ból, gdy zrozumiany, przekształca się, a gdy zrozumiesz, co próbuje ci powiedzieć, odkrywasz, że nie byłeś zepsuty. Byłeś po prostu wzywany z powrotem do domu. Możesz nawet unikać uczucia, ignorować wzorzec, udawać, że ból nie istnieje, że trauma już minęła, że nawyk nie szkodzi. Ale wewnątrz ciebie wszystko, co nie jest spojrzone z świadomością, rośnie w cieniu i zaczyna kontrolować twoje życie bez twojej wiedzy. Carl Jung napisał: dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono rządzić twoim życiem i będziesz nazywał to przeznaczeniem. To może być jedna z najbardziej wyzwalających i najtrudniejszych do zaakceptowania fraz. Ponieważ stawia cię twarzą w twarz z nieuniknioną rzeczywistością, tworzysz swoje przeznaczenie, nawet gdy myślisz, że po prostu żyjesz. Powtarzanie tych samych błędów, relacje, które kończą się zawsze w ten sam sposób, niepokój, który uparcie wraca, nawet po tylu przeczytanych książkach i złożonych obietnicach. Nic z tego nie jest przypadkowe. To po prostu twój cień próbujący być widzianym. A czym jest cień? To wszystko, czego nie chciałeś spojrzeć, twoje stłumione emocje, zaprzeczone lęki, twoja kontrolująca, zazdrosna, gniewna, potrzebująca strona. Wszystko to, co nauczyłeś się ukrywać, bo myślałeś, że nie jest akceptowalne, że nie jest tobą. Ale prawda jest taka, że ignorowany cień nie znika, on się maskuje. I im bardziej go ignorujesz, tym bardziej przejmuje kontrolę zza kulis twojego życia. On wybiera twoje relacje, sabotuje twoje decyzje, Tworzy wypadki, zbiegi okoliczności, cykle, które wydają się prześladowaniem, ale są po prostu zaproszeniami życia, byś wreszcie się obudził. Spojrzenie na to wymaga odwagi. Odwagi, by zaakceptować, że nie jesteś tylko światłem. Odwagi, by porzucić doskonały obraz siebie i wymienić go na coś o wiele prawdziwszego. Całość. Ponieważ nie przyszedłeś na świat, by być dobrym. Przyszedłeś, by być całością. A całość obejmuje światło i cień, sukcesy i porażki, siłę i kruchość. Im wcześniej zaakceptujesz to, co nierozwiązane w tobie, tym wolniejszy się staniesz. Ponieważ przeznaczenie, które wcześniej wydawało się cię kontrolować, zaczyna być prowadzone przez ciebie. Ale uwaga, przeznaczenie zmienia się tylko wtedy, gdy prawda jest zaakceptowana i odwaga wchodzi w działanie. Przez dużą część życia próbowałeś się wpasować. Próbowałeś być idealnym synem, wzorowym pracownikiem, doskonałym partnerem, zrozumiałym przyjacielem. Próbowałeś sprostać oczekiwaniom innych, rodziny, społeczeństwa, kultury i bez zauważenia oddalałeś się od siebie, by stać się tym, co wierzyłeś, że powinieneś być. Carl Jung ostrzega nas z chirurgiczną precyzją. Najtrudniejszym zadaniem w życiu jest uwolnienie się od oczekiwań innych i stanie się tym, kim naprawdę jesteś. A to wyzwolenie boli, ponieważ oznacza pozwolenie na śmierć tożsamości zbudowanej z wysiłkiem. Oznacza rezygnację z pochwał, ładnych etykiet, walidacji, których nauczyłeś się szukać od wczesnego wieku. Ale prawda jest prosta. Dopóki próbujesz się wpasować, nigdy nie będziesz wolny i nigdy nie będziesz całością. Ile części siebie musiałeś ukryć, by być akceptowanym? Ile marzeń porzuciłeś z lęku przed rozczarowaniem kogoś? Ile razy uśmiechałeś się, gdy chciałeś płakać, ustępowałeś, gdy chciałeś krzyczeć, zostawałeś, gdy wszystko w tobie prosiło, by odejść? Te rany nie są niewidoczne. One się ujawniają. Ujawniają się w chronicznym zmęczeniu, w smutku bez przyczyny, w ciągłej irytacji, w pustce, której żaden sukces nie wypełnia. Jung rozumiał, że proces indywiduacji, droga do stania się tym, kim naprawdę jesteś, wymaga brutalnej rezygnacji. Rezygnacji z obrazu, jaki inni stworzyli o tobie. Nie jesteś tylko tym, co inni myślą. Nie jesteś tylko tym, na co nauczyłeś się wyglądać. Jesteś wszechświatem o wiele szerszym niż maska, którą zbudowałeś, by przetrwać. I tylko gdy ta maska zaczyna opadać, prawdziwe ja może oddychać. Ale uwaga, ego będzie się opierać. Będzie próbowało cię przekonać, że zmiana jest niebezpieczna. Powie, że jest za późno, że już podjąłeś decyzję, że masz zbyt wiele obowiązków. Ale dusza, dusza szepnie, nadszedł czas. I może ten film przyszedł do ciebie właśnie dlatego. Nie po to, by dać ci nowe reguły, ale by przypomnieć, że twoja prawda nie musi już czekać.
Bądź na tyle odważny, by rozczarować innych i wreszcie zaskoczyć siebie samego. Ponieważ gdy przestajesz próbować być tym, kim powinieneś być, wtedy po raz pierwszy zaczynasz być tym, kim naprawdę jesteś. Niewielu o tym mówi, ale gdy zaczynasz stawać się tym, kim naprawdę jesteś, coś nieuniknionego się dzieje, oddalasz się, albo lepiej, jesteś oddalany. Rozmowy już nie mają sensu, spotkania wydają się puste. Stare połączenia, które wcześniej wydawały się solidne, teraz brzmią powierzchownie, wymuszenie, odlegle. I wtedy przychodzi ból. Poczucie bycia samemu, bycia zbyt innym, nieumiejętności powrotu do tego, co było, ale jeszcze nie wiedząc, dokąd idziesz. Carl Jung wiedział o tym. Mówił, samotność nie pochodzi od braku ludzi wokół ciebie, ale od nieumiejętności komunikowania tego, co jest dla ciebie najważniejsze. To jest jedna z cen autentyczności. Zaczynasz tracić sztuczne przynależność, by zdobyć prawdziwą wolność. Większość ludzi żyje przystosowana, nie przebudzona. Wolą grupy, zbiorowe pewności, niekwestionowane reguły. A gdy ktoś zaczyna wychodzić poza ten wzór, drażni. Drażni, bo odbija odwagę, którą niewielu ma. Drażni, bo pokazuje, że możliwe jest żyć inaczej. Nawet z większym bólem, ale też z większą prawdą. Samotność w tym procesie nie jest karą. Jest przejściem. Jest ciemnym łonem, w którym dusza się reorganizuje. Jest pustynią przed przejściem. Jest ciszą niezbędną, by po raz pierwszy usłyszeć swój własny głos bez zakłóceń. Ale tak boli. Boli, bo wciąż chcesz przynależeć. Wciąż chcesz być zrozumiany. Wciąż pragniesz być widziany, przyjęty, walidowany. I tu jest wyzwanie. Bycie sobą wymaga odwagi, by kontynuować, nawet gdy nikt nie klaszcze, nawet gdy nikt nie rozumie, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Dobra wiadomość jest taka, że ta samotność ma termin. Ponieważ trwając na drodze autentyczności, zaczynasz przyciągać nowe połączenia. Rzadziej, ciszej, głębiej. Relacje, które nie wymagają, byś udawał. Więzi, w których możesz istnieć bez edycji. Ale by to się stało, musisz przejść przez ten wąski most. A przejście przez niego wymaga zaufania. Nie do innych, ale do siebie, do swojej duszy, do swojej podróży. Do cichej pewności, że bycie samemu przez jakiś czas jest lepsze niż bycie otoczonym przez tych, którzy zmuszają cię do bycia kimś, kim nie jesteś. To jest prawdziwa inicjacja. I jeśli przeżywasz to teraz, wiedz, nie jesteś zgubiony. Po prostu wracasz do domu, drogą, którą niewielu ma odwagę podążać. Są bóle, które paraliżują. Momenty, w których czujesz, że grunt został wyrwany. Straty, które wydają się niesprawiedliwe. Rozczarowania, które łamią coś w tobie.
I w tych momentach naturalne jest zadawanie pytania: dlaczego to dzieje się ze mną? Ale Jung zaprasza nas do przeformułowania pytania. Zamiast dlaczego, czyn proponuje po co? Carl Jung mówił, człowiek, który nie przechodzi przez piekło swoich pasji, również ich nie przekracza. Rozumiał, że cierpienie, choćby wydawało się okrutne, jest językiem duszy próbującym obudzić świadomość. Nie samo cierpienie nas niszczy, ale fakt przeżywania go bez sensu, bez integracji, bez słuchania. Świat nowoczesny nauczył nas uciekać od bólu za wszelką cenę. Wziąć coś, kupić coś, zrobić coś, cokolwiek by nie czuć. Ale to, czemu się opierasz, trwa. A to, co negujesz, wzmacnia się w cieniach. Ból jest destrukcyjny tylko wtedy, gdy przeżywasz go jak wypadek. Ale gdy decydujesz się stawić mu czoła jak wiadomości, symbolowi, mistrzowi, wszystko się zmienia. Ponieważ wtedy przestajesz pytać, kiedy to się skończy i zaczynasz pytać, czego to chce mnie nauczyć. Nie chodzi o romantyzowanie bólu, ale o niemarnowanie go. Każdy ból niesie ukrytą mapę. Ujawnia to, co zostało zignorowane, to, co jest niezrównoważone, to, co musi być zakończone i często to, co jest gotowe do narodzin. Ale by znaleźć tę mapę, trzeba spojrzeć prosto w twarz, usiąść z bólem, słuchać go jak starego znajomego i pozwolić sobie być przez niego przekształconym, niezniszczonym. Ból, z którym mierzysz się dziś, może kształtować siłę, którą będziesz nosił jutro. Ale ta siła nie rodzi się z twardnienia, rodzi się z integracji, z przyjęcia rany i uczynienia z niej mądrości, z akceptacji tego, co bolało i nadania temu nowego znaczenia. Zastanów się, czego nauczyłeś się od bólu, który najbardziej cię naznaczył. Jakby spojrzeć na to cierpienie nie jak na coś, co cię złamało, ale jak na coś, co cię ujawniło. Jung pokazuje nam, że każde cierpienie zawiera ziarno odrodzenia, ale kiełkuje tylko, jeśli przestaniesz z nim walczyć i zaczniesz go słuchać. Czy kiedykolwiek czułeś gniew na kogoś za zachowanie niewybaczalne? Czy potępiałeś kogoś za bycie egoistycznym, zimnym, aroganckim, zbyt słabym, zbyt intensywnym? Czy wskazywałeś na cudzą wadę z przekonaniem, jakbyś mówił o czymś, czym nigdy byś nie był? No cóż. Carl Jung mówił, wszystko, co nas irytuje w innych, może prowadzić nas do lepszego zrozumienia siebie samych. Na pierwszy rzut oka ta idea wydaje się absurdalna. Jak to, że denerwuję się na innego, bo coś z tego jest we mnie? Ale jeśli będziesz miał odwagę spojrzeć szczerze, zobaczysz, osąd jest lustrem, nie wyrokiem. To, co potępiasz najsilniej, często jest czymś, czego nie zaakceptowałeś w sobie. Jest stłumione, zaprzeczone. Zamknięte w emocjonalnym piwnicy, którą zamknąłeś jeszcze w dzieciństwie, gdy nauczyłeś się, że nie możesz być taki. Może potępiasz chłód innego, bo boisz się własnej wrażliwości.
Albo krytykujesz tego, kto się narzuca, bo sam zbyt często milczysz. Może osądzasz egoizm innych, bo jeszcze nie nauczyłeś się mówić nie bez winy. Cień działa w ten sposób. Projektuje się, chowa za moralizmami, pewnikami, przebraną wyższością, ale w głębi błaga o uznanie. I dlaczego tak trudno to zaakceptować? Ponieważ przyznanie, że to, co najbardziej nas denerwuje w innych, żyje też w nas, wymaga pokory i wymaga dawki odwagi, którą niewielu jest gotowych mieć. Ale właśnie w tym punkcie dzieje się prawdziwa transformacja. Gdy przestajesz wskazywać palcem i zaczynasz pytać, co to mówi o mnie, to pytanie zmienia wszystko. Otwiera wewnętrzne drzwi, które były zamknięte od dziesięcioleci. Inicjuje proces reintegracji. I zaczynasz dostrzegać, że bycie człowiekiem oznacza bycie sprzecznym. Nosić światło i cień, miłość i lęk, kontrolę i poddanie. I co ciekawe, im bardziej integrujesz swój cień, tym mniej osądzasz innych. Ponieważ rozumiesz, że wszyscy walczą z niewidzialnymi bitwami i ponieważ rozpoznajesz, że separacja, którą tworzy osąd, jest iluzją. Od tego punktu rodzi się prawdziwe współczucie. Nie powierzchowna litość, ale współczucie pochodzące z samopoznania. I z nim pokój. Ponieważ gdy przestajesz walczyć z częściami siebie projektowanymi na innych, wreszcie zaczynasz żyć w pokoju we własnej skórze. Są momenty w życiu, gdy wszystko wydaje się ciemne. Próbujesz iść naprzód, ale nie wiesz już dokąd. Patrzysz wstecz, a to, co było bezpieczne, już nie służy. Patrzysz w głąb, a cisza jest ogłuszająca. Łatwo w tych momentach uwierzyć, że jesteś zgubiony, że poniosłeś porażkę, że zostałeś w tyle. Ale Carl Jung widział to inaczej. Mówił, najpełniejsze życie jest żyte na granicy między porządkiem a chaosem. I co to oznacza? Oznacza, że chaos, który przeżywasz teraz, może nie być upadkiem, ale wezwaniem, punktem przejścia, etapem niezbędnym między starym, które musi umrzeć, a nowym, które jeszcze nie narodziło się. Nie jesteś zgubiony, jesteś na progu. Jesteś na granicy między tym, kim byłeś, a tym, kim się stajesz. Ale ego, przyzwyczajone do kontroli, interpretuje to jako zamieszanie. Chce szybkich odpowiedzi, jasnych kierunków, utwardzonych ścieżek. Ale dusza, dusza działa w innym czasie. Potrzebuje ciemności, by zreorganizować światło i dlatego czasem życie zatrzymuje się.
Nie możesz już wymuszać uśmiechów, nie możesz już prowadzić pustych rozmów. Nie pasujesz już do środowisk, w których wcześniej wydawało się to naturalne. To nie jest porażka. To znak, że stara skorupa pęka. Jung nazwał to kryzysem indywiduacji. To wtedy self, twoja prawdziwa esencja, zaczyna się wyłaniać, a wszystko, co powierzchowne, zaczyna się kruszyć. Nie walcz z tym procesem, nie próbuj go przyspieszać, nie próbuj wracać do tego, co było wygodne, ponieważ ten dyskomfort, ta utrata sensu, którą czujesz, jest początkiem spotkania z twoim prawdziwym celem. Może jeszcze nie widzisz drogi, ale to nie oznacza, że jej nie ma. Oznacza tylko, że jesteś przygotowywany do chodzenia w inny sposób. Bardziej świadomie, bardziej zgodnie, bardziej całościowo. Więc następnym razem, gdy pomyślisz, jestem zgubiony, zrób pauzę, oddychaj i zapytaj siebie, a jeśli to jest wezwanie? Wezwanie do powrotu do swojej prawdy, do uhonorowania duszy, do życia z większą obecnością, znaczeniem i odwagą. Ponieważ nie jesteś bez kierunku, po prostu uczysz się na nowo chodzić, własnymi nogami. Jeśli doszedłeś aż tutaj, nie było to przypadkiem. Nie zostałeś przyciągnięty przez puste obietnice, ani przez natychmiastowe formuły. Doszedłeś tutaj, ponieważ coś w tobie rozpoznało te słowa, jakby już wiedziało, jakby zawsze wiedziało. Carl Jung mówił, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. I może dziś, w tej dokładnie chwili zacząłeś się budzić. Nie do czegoś nowego, ale do czegoś starego. Do czegoś, co zawsze tam było, uśpione, cierpliwie czekające na moment, by wyłonić się. Twoje prawdziwe ja, całościowe. Żywe, obecne. Ten film nie przyszedł, by dać ci instrukcję. Przyszedł tylko, by przypomnieć ci to, co już nosisz. Odwagę spojrzenia na cień, siłę przejścia przez ból, prawdę, że nie musisz już nikogo zadowalać i mądrość zrozumienia, że nawet gdy wszystko wydaje się zamieszane, dusza zna drogę. Nie musisz biec, nie musisz się spieszyć, by zrozumieć wszystko. Po prostu zaufaj, zrób następny krok z obecnością, nawet mały, nawet drżący, nawet w ciemności, ponieważ czasem najcichszy krok jest najgłębszy. I to on zmienia wszystko. Teraz zapraszam cię. Weź głęboki oddech, zamknij oczy i poczuj. Poczuj, co te słowa dotknęły. Poczuj, co w tobie chce się narodzić stąd. Jeśli ten film znalazł cię dziś, może dlatego, że w końcu ty też go szukałeś. A teraz, gdy się znaleźliście, uhonoruj ten moment. Podziel się, skomentuj. Pozwól, by inne dusze go znalazły, tak jak ty znalazłeś. Albo lepiej, jak wy się znaleźliście. Ponieważ gdy dusza jest gotowa, wezwanie zawsze znajdzie swoją drogę.